Dzień dobry, witam Was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Wojak i dzisiaj w Gdańsku pójdziemy nad rzekę, zobaczymy żuraw, a także fontannę Neptuna. Zapraszam. Byliśmy, moi drodzy, akurat na moment, kiedy kładka się odwróciła, uniemożliwiając przejście, bo prawdopodobnie za chwilę ten duży statek będzie przepływał, ale jesteśmy w jednym z najsłynniejszych miejsc, jeśli chodzi o Gdańsk. Tutaj znajduje się ten słynny żuraw oraz statek Sołdek, którego, co ciekawe, portem macierzystym jest Szczecin. I mnóstwo, dosłownie mnóstwo jakichś lokali, knajpek i innych tego typu rzeczy się tu znajduje. No i tak jak mówiłem, właśnie płynie i dla niego właśnie ta kładka, ten mostek dla pieszych został obrócony. Czarna perła. I Elżbieta, która płynie na Westerplatte. Zwróćcie uwagę, ile tu ludzi płynie tym statkiem. Niezwykle przyjemne, klimatyczne miejsce. Moi drodzy, przed nami słynna fontanna Neptuna.
To w tym vlogu byłoby na tyle. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za uwagę, dziękuję za wszystkie łapki w górę oraz za wszystkie komentarze. Mam nadzieję, że Wam się to podobało. Wszystkiego dobrego, do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.